Moi drodzy, witam Was dzisiaj z trochę deszczowej Szwajcarii. Jest około dziesiątej rano i ja się właśnie wyszykowałam, spakowałam, dlatego że o piętnastej mam swój lot powrotny z Mediolanu do Paryża. Tak jak oglądaliście może wcześniejszego vloga, ostatniego tak naprawdę, to wiecie, że w kilka dni temu leciałam z Paryża do Mediolanu na mój egzamin, który wam powiem szczerze był bardzo trudny i sama nie wiem, jaki będzie wynik, ale cieszę się, że po prostu spróbowałam i teraz już nic innego nie zostaje, tylko czekać i zobaczymy, co z tego będzie. Po egzaminie spędziłam cztery dni w Szwajcarii. Nie robiłam nic specjalnego. Dzisiaj jest dzień, kiedy wyjeżdżam i jako że przed moim wylotem zdecydowaliśmy, że pojedziemy nad jezioro Como na śniadanie, to chętnie Was ze sobą zabiorę i coś Wam tam e, na pewno pokażę. E, jezioro Como jest takim dosyć znanym miejscem, ale wydaje mi się, że więcej osób jeździ tam e, latem, wiosną. A ja chętnie Wam pokażę, jak wygląda to miejsce zimą, w lutym. <laughs> Także zbieramy się i jedziemy. Idziemy e, powolutku do auta, ale ja stwierdziłam, że po drodze się zatrzymam i pewną kwestię Wam wyjaśnię, dlatego że pomyślałam, że niektóre osoby mogą być trochę pogubione, bo ja tak bardzo skaczę tutaj. Jestem w Szwajcarii, tutaj we Włoszech, tutaj Mediolan, tutaj Lugano. I Lugano jako miasto jest bardzo blisko granicy z Włochami. Dlatego też taki tip dla Was, jeżeli kiedyś będziecie podróżować do Mediolanu, to warto y, wziąć bodajże pociąg, który zajmuje około godziny i właśnie tutaj do Lugano przyjechać na chociażby kilka godzin. I tak samo e, jak teraz jedziemy do Como, to nam dojazd do Como zajmie około trzydzieści minut. Tak naprawdę wszystkie te takie popularne miejsca są bardzo blisko od siebie. Można zawsze wziąć pociąg i wszędzie dojechać i wszystko zobaczyć, a warto. Dobra, a teraz idę już do mojego chłopaka, który na mnie pewnie czeka. <laughs> Okej, i tu się Wam postaram pokazać, jak pięknie widać góry z jednej strony ulicy i z drugiej tak samo, chociaż bardzo za mgłą. Przekroczyliśmy granicę Szwajcarii i z Włochami i jesteśmy już od razu w Como. I to jest miasto, które w pewnej części we Włoszech i trochę tej części w Szwajcarii.
Jesteśmy już w Como i pierwsza taka rzecz, <clears throat> która jest na plus, to to, że było bardzo dużo miejsc parkingowych, a zazwyczaj jak byliśmy um, jeszcze pod koniec października albo września, to znalezienie e, miejsca parkingowego ograniczyło się cudem, więc dzisiaj poszło to naprawdę szybko i tu już jest jezioro, <laughs> więc idziemy zobaczyć. Ale jest wielka mgła, co wyglądało naprawdę bardzo ładnie na w momencie, kiedy przejeżdżaliśmy przez góry. A zobaczymy, jak to wygląda przy jeziorze. I wszystkie dekoracje świąteczne jeszcze tutaj są. <laughs> Jesteśmy już na starym mieście. Tak mi się wydaje, że tak to mogę nazwać. I mój nos i moje ręce już zamarzają powoli, więc próbujemy teraz znaleźć jakąś piekarnię, żebyśmy mogli szybko coś zjeść. Mamy jakąś godzinę i potem będziemy się zbierać już do Mediolanu. Lotnisko jest około chyba trzydziestu czterdziestu minut stąd, więc wcale nie tak daleko. Ale jest, no Como jest przepięknie. Bardzo ładnie. Okay. <laughs> I od kiedy tutaj weszliśmy, to na pewno ludzi jest o wiele, wiele więcej. To jest miejsce, gdzie przyszliśmy na śniadanie. Okej. Okay. Skończyliśmy już jeść i było ogólnie bardzo w porządku. E, awokado toast nie do końca nam zasmakował. Była taka dziwna tekstura, ale tak chleb sandwich była bardzo dobra. I teraz pijemy kawę i będziemy jechać. <laughs> Wyszliśmy teraz i musimy znaleźć piekarnię, dlatego że muszę sobie kupić chleb, dlatego że jak dzisiaj dojadę do Francji, to wszystko będzie już zamknięte, a nie mam nic do jedzenia. A jutro od razu idę na uniwersytet, więc um, szukamy. Wracamy już do auta i jak możecie zobaczyć, mgły już nie ma.
Jestem już na lotnisku. Zdążyłam dziesięć minut przed otwarciem gate'u, więc całkiem dobrze. I teraz siedzę i czekam gdzieś tam z tyłu. Pewnie jest już mój e, samolot. I tak, i lecę. Jest mi trochę smutno, muszę przyznać. <laughs> Dlatego, że no znowu będę sama w momencie, kiedy, kiedy wyląduję w Paryżu. Niestety nie udało mi się kupić <laughs> nigdzie chleba, więc um, będę musiała coś wykombinować, jak już będę we Francji. Kupiłam tylko wodę, więc najważniejsze mam. A jutro mam cały dzień zajęć i ogólnie cały ten tydzień mam bardzo, bardzo, bardzo dużo klas. Jestem zazwyczaj minimum osiem dziewięć godzin na <laughs> uniwersytecie, uniwersytecie, więc będzie intensywnie, ale po takim, po takich czterech dniach we Włoszech myślę, że nie będzie to jakiejś wielkiej tragedii. Doleciałam, co możecie zauważyć po tym słynnym miejscu z makaronikami. I właśnie się zastanawiam, czy sobie nie kupić, bo mam jeszcze godzinę do pociągu, więc e, nie byłaby to taka zła opcja. Wszystko tutaj jest tak piękne. Same te opakowania i makaroniki. Dobrze, i ja sobie wybrałam jednego dużego. I jest to chyba smak maliny, tak mi się wydaje. Więc teraz będę jeść i czekać na pociąg.